Obiecałam Wam, że nagram kiedyś filmik o słowie maar, więc oto on. W jaki sposób używa się tego słowa i w jakich sytuacjach. Na temat słowa maar można wiele powiedzieć, więc dlatego o tym filmik. Przedstawię Wam kilka różnych sytuacji, w których używa się tego słowa. Po pierwsze oznacza maar ale lub lecz. Na przykład zij wil verhuizen, maar hij niet. Ona chce się przeprowadzić, ale on nie. Ik moet het huis opruimen, muszę posprzątać dom, maar ik heb geen zin, ale nie mam na to ochoty, ale nie mam ochoty. Maar może też oznaczać tylko lub zaledwie. Na przykład ik heb maar een half uur, mam tylko pół godziny. Je hebt maar één kans. Masz tylko jedną szansę. No i tu nad e stawiamy kreski, aby zaakcentować, że jeden, że jedną szansę masz. Een kaartje kost tien euro. Bilet kosztuje dziesięć euro. Ik heb maar vijf euro. Ja mam tylko pięć euro. A tutaj można ewentualnie połączyć te dwa zdania za pomocą słowa maar, które w tym przypadku oznacza ale lub lecz. Na przykład een kaartje kost tien euro, maar ik heb maar vijf euro. Bilet kosztuje dziesięć euro, ale ja mam tylko pięć euro. W zamian słowa maar używane jest również słowo alleen, które znowu ma swój sposób użycia. Ale w tym zdaniu, które przed chwilą omówiliśmy, ik heb maar vijf euro, mam tylko pięć euro, można ewentualnie powiedzieć ik heb alleen vijf euro. No i to znowu oznacza, że mam tylko pięć euro. Jednak kiedy używamy alleen jako tylko, to często używane jest dodatkowo obok słowo maar. Więc ik heb alleen maar vijf euro, ta forma występuje najczęściej. Mam tylko pięć euro. A maar też tłumaczymy jako tylko w tych zdaniach. Was ik maar op vakantie, gdybym tylko był na wakacjach. Albo waren jullie maar hier, gdybyście tylko tu byli. A jeśli coś wciąż trwa, trwa przez cały czas, to również możemy się spotkać ze słowem maar w połączeniu z czasownikiem blijven. Na przykład, hij blijft het maar proberen, maar het lukt niet. On ciągle próbuje, ale mu się nie udaje. Ik blijf maar tanken. Na przykład no, w przypadku, kiedy samochód no, spala dużo paliwa, ciągle tankuję. Ik blijf maar tanken.
Ze blijft maar praten. Ona cały czas gada i gada. W sensie dookoła, bez przerwy. Dodatkowo używamy słowa maar, by zdanie brzmiało bardziej uprzejmie. No przede wszystkim w trybie rozkazującym. Można na przykład powiedzieć kom, chodź. Ale to brzmi dość surowo, więc jak dodajemy maar, to brzmi to o wiele lepiej. Kom maar, chodź. No, w języku polskim jest tam intonacja. No, w języku polskim nie mamy takich dziwnych słów, których nie dosłownie można tłumaczyć i muszą, musimy je tam dodać, by zdanie brzmiało lepiej. E, nie ma tego w języku polskim. W języku polskim mamy intonację. W języku holenderskim mamy takie słowa jak maar, <laughs> które nic nie oznaczają, ale musimy je tam dodać, bo brzmi po prostu bardziej uprzejmie. Kom maar, chodź. No. Albo ga zitten, to też, też tak surowo. Ga zitten, siadaj. Jak dodajemy maar, ga maar zitten, no to siadaj. No bardziej mamy na myśli, że usiądź sobie wygodnie. No a kiedy szef w pracy mówi ga naar huis, no to nie brzmi to zbyt pozytywnie. No idź do domu. A jak mówi ga maar naar huis, idź do domu, no to nie ma co się martwić.